No hej i witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w M S P. Odcinka nie było dawno, ale już jest i są to mega prezenty. Ja najpierw bym chciała jeszcze powiedzieć o czymś, że e, ktoś mi się włamał na... Ktoś mi się włamał na konto i ja dokładnie wiem, kto to jest, bo jest to Nik-, powiem tak ze spacją, jest to Nikola, hashtag, e, Nikola, bo dała sobie pozdro, e, dała sobie ma, e, masakrycznie dużo grafów i przesłała jeszcze unikaty z mojego konta i po prostu otworzyła niektóre prezenty, bo no tak, no i chciałabym e, bardzo serdecznie i chciałabym też przeprosić za to, że ja ich nie mogę otworzyć na odcinku, więc pozdrawiam Kamelia jeden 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 jeden, Księżniczka sześć sześć jeden, e, Kładka Wiki Kładka piętnaście parę razy, Operetta jeden zero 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 zero, Księżniczka sześć sześć jeden, bardzo, bardzo i jeszcze raz Księżniczka sześć sześć jeden. Bardzo przepraszam, ja w ogóle nie wiem, nie wiem czemu ona mi się włamała na to konto. Yy, no po prostu weszłam i się tak wystraszyłam. No i dobra, już zaczynamy te prezenty, bo gadam już minutę. Pozdrawiam mm, Blis-, Blistikana. Blistikana pozdrawiam, jakoś tak. E, dobra, dziękuję za ogonek. Mm, ogólnie mogę sobie napisać, że nagrywam prezenty. Dobra, napisane. E, pozdrawiam Jen-, Jennifer sto siedemnaście. Dziękuję za huśtaweczkę. Pozdrawiam jeszcze raz Księżniczka sześć sześć jeden i bardzo przepraszam, że ktoś mi otworzył te prezenty. Pozdrawiam Julia sześćdziesiąt jeden, y, dolar. Dolar, niech będzie dolar. Dziękuję za te kolce, bo one mi się strasznie podobały. Pozdrawiam y, Wiki S pięć. Dziękuję za taką spódniczkę ładną. I pozdrawiam jeszcze raz Operetta jeden zero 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 zero. Dobrze? Tak właśnie to jest Weronika, z którą nagrywałam. O, dziękuję za taką czapkę. Czapkę. Wow, i pozdrawiam jeszcze trzy razy Operetta jeden zero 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 zero. Dziękuję jej za tyle prezentów, bardzo serdecznie dziękuję. Yy, no. Ja mam nadzieję, że mi mikrofon działa, bo jak mi nie działa, to po prostu będzie masakra. Dziękuję za czapeczkę i za wszystkie rzeczy, które mi dałeś. Pozdrawiam Rogalik jeden dziewięć dziewięć trzy i dziękuję za kołnierzyk, bo kołnierzyk mi się też strasznie podobał. Jeszcze raz pozdrawiam Rogalik jeden dziewięć dziewięć trzy, dziękuję za włosy. Pozdrawiam Violettę, jest piękna. I dostałam od niej takie spodenki.
Pozdrawiam trzy razy Czarna Wdowa dwa cztery sześć pięć pięć. Dziękuję jej za trzy prezenty. I przepraszam, napra- naprawdę bardzo przepraszam za to, że ktoś mi się włamał, ale to nie jest moja wina naprawdę, więc wybaczcie mi. Pozdrawiam Violettę zero trzy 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 zero. Dziękuję za taką wannę. I naprawdę wybaczcie mi, bo ja bym bardzo chciała założyć tamte rzeczy na siebie, tylko naprawdę ktoś mi się włamał i to jest straszne, bo przesłał mi też właśnie unikaty przesłała i jeżeli ktoś to obejrzy, to proszę, żeby blokował właśnie Nikolę, hashtag spacja hashtag, bo nie wiem, czemu mi się włamała. No i dobra, pozdrawiam Koralik zero jeden. Dostałam kłębuszek. Pozdrawiam jeszcze raz Operetta jeden zero zero zero. Jeszcze jedno zero. Dziękuję za ładny naszyjnik. Pozdrawiam Weronika pięć jeden sześć. Dziękuję za takie sukienkę. Zuzia K. Kropka. Pozdrawiam Cię bardzo. Dziękuję za taką łezkę tatuaż. Pozdrawiam Julietta V I P dwieście sześćdziesiąt. Dziękuję za włoski. Ile ja już nagrywam te prezenty? cztery minuty. I chciałabym wam też powiedzieć, że coś się zmieniło. Tak, mam dziewiętnasty level, mam V I P a i mam y, ten celeb. No i tak. I ogólnie też kupiłam sobie nowe usta, bo tamte już chciałam zmienić, bo są stare i chciałam te. Dobra, i pozdrawiam Zosia B dwa tysiące siedem. Dziękuję za y, buty. Pozdrawiam Szalona dwa zero zero dwa dziewięć osiem. Dziękuję za sweterek. Pozdrawiam Ami. Taka kreska, kreska, kreska. Powiedzmy, bo nie umiem tego przeczytać. Dziękuję za czapeczkę. Pozdrawiam tak, y, ptak sześć siedem osiem. Dziękuję Ci bardzo za, za czaszkę. Y, ptak sześć siedem osiem po raz kolejny. I dziękuję też za włoski. Pozdrawiam Timbella jedenaście, której też dałem prezent na YouTube. I no, i to na tyle. Pozdrawiam Misiunia jeden dwa trzy cztery M. Te prezenty nie są już takie jak na starym, ale, ale są. Pozdrawiam Violettę zero trzy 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 zero. Dziękuję za stół. I pozdrawiam jeden Irena jeden. No i dziękuję, o, za ładne trampeczki. No. I tak oto wyglądał, wyglądam ja po prezentach. I tak, bardzo bym jeszcze raz was prosiła, żebyście ją blokowali, bo No bo tak, bo wkradło mi się na konto i ukradła mi y, rzeczy. No więc tak, więc proszę bardzo, żebyście ją jednak blokowali. I no i to by było chyba na tyle, już tu się przebieram. Sześciominutowe prezenty są, są. A ta spódniczka jest właśnie ładna. Jezu, jakie ja mam spod... A, to miałam spodnie na sobie. E, coś jeszcze miałam? Nie miałam czapki właśnie. Tej? Nie miałam. No i dobra, no i to jest na tyle już w tym odcinku z mega prezentów. Prezenty zbieram od początku. I... Mhm, nie ma jej. No i dobra. No i bardzo dziękuję, że ktoś obejrzy te prezenty. No. No i dobra, do zobaczenia. Żegnam się z wami, kochanie, kochany YouTube. Dobra, do widzenia.